Witam serdecznie, Milena Gołda. Jesteśmy w tej chwili w hotelu Bristol, gdzie testowaliśmy menu na kolejne wydarzenia Forum Biznesu. Moi drodzy, jest początek dwa tysiące dwudziestego drugiego i nasza rzeczywistość biznesowa nie skłania do optymizmu. Jednakże organizuję kolejne wydarzenie. To będzie już czwarte wydarzenie z kolei pod tytułem Liderzy przyszłości i firmy rodzinne. Moi drodzy, przedsiębiorcy bardzo ucierpieli w czasie pandemii i w tej chwili z racji na wprowadzane zasady przez nasz rząd będziemy musieli sobie dać radę. Nie lubię tego wyrażenia dać la-, radę, ale czy mamy tutaj tylko liczyć na opatrzność boską? Nie. Damy radę. W jaki sposób? W taki sposób, że możemy wzajemnie sobie pomagać, wzajemnie się wspierać, e, wzajemnie motywować siebie, inspirować do działania, do zmiany, do modyfikacji naszych biznesów, które mamy w tej chwili. I taki jest lider przyszłości, który reaguje na zmiany w otoczeniu, który się nie poddaje, który idzie do przodu, który ma mocną energię i prowadzi za sobą ludzi, kto-, z którymi tworzy team, z którymi tworzy firmę. Bo w czasach takich jak COVID, bo w czasach takich, kiedy jest coraz więcej zmian, których nie rozumiemy my, ani nasi często księgowi, em, zastanawiamy się, co dalej. I co dalej? Dalej musimy tworzyć polską gospodarkę. Pamiętajcie, to my, mali, średni przedsiębiorcy, tworzymy polską gospodarkę. To nie są największe korporacje, to właśnie my. I zapraszam pierwszego kwietnia na galę Liderzy Przyszłości i Firmy Rodzinne. Tego dnia odbędzie się ogłoszenie konkursu w trzech kategoriach. To Polish Brands, czyli topowe polskie marki, liderzy, Lider dwa tysiące dwudziesty drugi oraz mm, trzecia kategoria to Firma Rodzinna Roku. Kochani, zapraszam serdecznie. Będziecie mogli przede wszystkim pokazać swoją firmę, poznać osoby, z którymi możecie nawiązać współpracę, stworzyć razem biznes, a być może em, wymyśleć coś nowego. Wspierajmy się nawzajem, pomagajmy sobie. Zapraszam na forum i galę. Gala odbędzie się pierwszego kwietnia, forum we wrześniu na jednej z uczelni w Warszawie. Więcej będziecie dowiadywali się w kolejnych nagraniach tu na YouTube oraz w mediach społecznościowych.
Co mogę Wam zdradzić? Gale poprowadzi jak zwykle pan Zygmunt Chajzer. Mamy zaproszenia wysłane do naszych gości honorowych, do Ewy Chodakowskiej, Joanny Przetakiewicz, do Agustina Gurola, do kilku innych znakomitych osób, które będą razem z nami mówiły o tym, jak stać się liderem przyszłości, liderem jutra. Zaprosiłam też kilku profesorów, w tym profesora z Paryża. Liczę na to, że będzie to ciekawa dyskusja, że będzie to ciekawe wydarzenie z sercem, z duszą, gdzie nie tylko będziemy promowali polskie marki, ale będziemy też tworzyli klub Business Forum Club, czyli klub wspierający siebie nawzajem, bo tak naprawdę w tych trudnych czasach powinniśmy się wzajemnie wspierać i motywować do tego, aby właśnie dać radę w tym nowym, nie nowym ładzie, nieładzie w Polsce. Dziękuję Wam serdecznie. Milena Gołda.